Raz, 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 dwa.
Rasa.
Kocham króliki, króliki kocham, króliki, króliki.
To już praktycznie 6 miesięcy, kiedy żaden mężczyzna mi nie dał. Nie wiem, czy oni w dzisiejszych czasach nie potrafią rozmawiać. Spójrz na te pary. Spójrz na te pary.
No widzę, właśnie widzę wszędzie pary szczęśliwych ludzi, no.
Ale nawet za ręce się nie trzymają, tylko się uśmiechają. Czy oni naprawdę wiedzą, co to jest miłość? Powiedz mi, czy to jest... Oni wiedzą, co jest miłość?
Wiesz co? Ja słyszałam, że to jeżeli po prostu jest mowa ciała, jeżeli twoja prawa ręka obejmuje twoją partnerkę, to znaczy ją naprawdę kochasz. Wiesz? A jak twoja prawa ręka? No widzisz? Jesteś blisko siebie, trzymasz się taka zblokowana, to ci uniemożliwia jakąkolwiek integrację, no.
Zrób tak jeszcze raz. Zrób tak jeszcze raz, zrób tak jeszcze raz, zrób tak. Ja myślę, że jeszcze ćwiczyłaś ostatnio?
Tak jest od razu lepiej.
Ćwiczyłaś? Ćwiczyłaś.
No trochę ćwiczyłam.
Bo <laughs> ćwiczyłaś. U mnie na wsi miłość to jest po prostu wziąć do stodoły i zrobić drobne icha. A tutaj co? A tutaj nic. Miasto po prostu mnie przeraża. Tutaj zapomnieli o uczuciu, o miłości, o delikatności. I nie mówiąc ihaha, mam na myśli galopowanie.
Do Komikslandii też musimy wpaść na chwilę.
Nowy tytuł?
Tak, jest to tytuł, ale...
Idziemy, chodź. Witajcie, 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 buziaczki, serduszka, króliczki buzi, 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 buzi.
Witajcie, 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 witajcie.
O tak, lubisz to, lubisz to. Aż mu guziczek stanął, aż mu guziczek stanął. Witajcie, witajcie, to jest kolejny raz, kiedy witamy was z tego fantastycznego miejsca.
Oj, miejsce jest fantastyczne, to Komikslandia, a my prezentujemy kolejny cykl w naszym rolniczym cyklu, tak, kolejny tytuł w naszym rolniczym cyklu, tym razem Tylko kwiaty wiedzą.
Zaoraj pole, póki ciepłe.
Póki nawet gorące, no, Mariolka, ty to czytasz w moich myślach, dziewczyno.
Mentalność, mentalność, siostro, mentalność jak przy butach. Jak kupowaliśmy buty? Przy butach, no dobra. Słuchajcie, i tutaj naprawdę będzie botanika, więc to oranie pola będzie rzeczywiście związane ze wsią. Ja jestem kobietą od pługa, zresztą
To więc dlaczego nie miałybyśmy poświęcić naszej uwagi kolejnemu fantastycznemu tytułowi, tym razem to Tylko kwiaty wiedzą.
robię za pług.
Prawda, króliczku?
Botanika, botanika, botanika.
Tak, tylko kwiaty wiedzą i słuchajcie, tutaj akurat będzie dużo pługa, ale mało orania. Jak było przy wcześniejszym naszym tytule, Zakochany tyran.
Tutaj będziemy mieli rzeczywiście historię dwóch spokojnych jałówek, nie jednej napakowanej emocjami, nabuzowanej furiatki. Tutaj mamy dwie takie spokojne, pozytywne, uśmiechnięte króweczki. No i te króweczki rzeczywiście...
Powiem Ci, że jakby o tych dwoje stąd poszli na naszą dyskotekę w remizie, zostaliby odpowiednio zaorani.
Ty mi zawsze przerywasz, zawsze mi przerywasz, no zawsze.
Przepraszam, mój błąd, mój błąd, mój błąd, mój błąd.
No więc nasi główni bohaterowie, czyli Irokawa i...
Arigała.
No dobra, i Irokes Irokawa i Arikawa.
Irokez.
No pewnie, że mówisz Arigawa. I Masuki są, jeden z nich jest pracownikiem naukowym uczelni rolniczej, drugi natomiast, nie uwierzycie, jest studentem prawa dziewczyny. I przyjeżdża tutaj na występy, można powiedzieć, gościnne, pomóc troszeczkę na Wydziale Rolniczym, no bo na czym jak na czym, ale na roli i uprawie roli to chłopaki sprawa się znają, prawda?
Chłopak jest niezwykle utalentowany. Powiem szczerze, że gdyby były u nas dożynki na wsi, najprawdopodobniej wziąłbym go do organizacji tych dożynek, ożynek. O, chłopak się zna, zna się, zna się. Mógłbym tak samo zapoznać się z moim ciałem, powiem wam szczerze. Zresztą prawnik, wiadomo, przyszłość tego narodu, super sprawa.
Tak, Masaki, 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 Masaki.
No i tak.
Jest to masakrycznie niesamowity Masaki, który no, jest masakrycznie przystojny, masakrycznie na wszystkim się nasz Masaki zna. No jest po prostu takim chłopakiem, który myślę, że każdej dziewczynie i nie tylko wydałby się idealnym partnerem do tego, żeby pograć z nim w szachy, bierki albo poczytać tomik poezji, zwłaszcza jeśli byłaby o tematyce rolniczej.
Taki wiejski MacGyver, bym powiedziała.
A tak, tak, to od razu tak. Nasi kochani Misaki i Urokawa, Irokawa, dziękuję bardzo, i Arigawa mają się coraz bardziej ku sobie.
Arigała.
W tej historii mają oni się...
Ja tylko przepraszam, koleżanka dzisiaj w ogóle ma problemy z wymową. Tak jak poszliśmy ostatnio do cukierni i powiedziała pączki, tylko pączki. Proszę cię, dobra, kontynuuj.
Zawstydziłaś. Naprawdę mnie zawstydziłaś teraz.
Przepraszam.
No więc nasza dwójka głównych bohaterów, poza tym, że niesamowicie wygina się i stara, pracując przy mikroskopach na uczelni rolniczej, no czasami wiadomo mają zajęcia praktyczne.
Kiedy patrzą na konary drzew i nie tylko, kiedy generalnie przyglądają się liściom, trawom, ptaszkom i tak dalej. No i na tych zajęciach okazuje się, że to, co jest między nimi, na tych zajęciach praktycznych, to nie jest li tylko jakaś błaha przyjaźń.
Znowu klękałaś, bo masz podarte spodnie, ale nie chcę o tym rozmawiać. Dobra, więc tak. Przepraszam, ale musiałam to dodać. Powiedziałem, szanuj się kobieto. W każdym bądź razie, wracając do tego tytułu, to co mnie najbardziej zniesmaczyło, to kwestia rozwoju sytuacji romantycznej. Dopiero w drugim tomie coś się na szczęście dzieje. Pierwszy tom jest taki miłosno nijaki, bym powiedziała.
Tak, tak, Mariolko, jest on bardzo romantyczny, bardzo piękny, wzniosły, ale zaczynajcie lekturę tego cyklu może od drugiego tomu, chyba że rzeczywiście Moda na sukces i W kamiennym kręgu to dwa wasze ulubione seriale. Tutaj no naprawdę nic się nie dzieje, jest bardzo fajna atmosfera, miła kreska, natomiast nie ma treści, nie ma treści. Chłopaki głównie wzdychają i patrzą na trawę.
To jest tak, pierwszy tom to jak kartony z M jak miłość, a znowu drugi tom to jak Rysiek z klanu w burdelu. No.
A Rysiek jest konkretnym chłopakiem, jak wiecie.
Muszę śmiało powiedzieć, że ta manga prezentuje się o wiele bardziej ładnie. Gdzie ty mnie macasz? Mówiłam, środa wieczór. Tylko tyle, na tyle sobie możesz pozwolić, rozumiesz? Środa wieczór.
Ale to króliczek, nie ja.
Nie wiem, czego, króliczku, szukasz, ale jest trochę to na lewo i w dół.
Pluszowy.
W każdym bądź razie powiem wam jedną rzecz. Że jeśli chodzi o samą kwestię graficzną, tu się ta grafika prezentuje o wiele, wiele, wiele lepiej niż to miało miejsce w Zakochanym Tyranie.
Tła są naprawdę ślicznie narysowane. Zwracam uwagę na drugi plan, który prezentuje się w tej mandze pierwszorzędnie. Dobra, naprawdę romantyczna, spokojna historia. Tak.
Postacie według mnie są odrobinkę nijakie i to jest chyba największy problem tego tytułu.
Wiesz, Mariolko, to jest bardzo, bardzo ciekawe, co mówisz i ja zgadzam się oczywiście z tym po części.
Kochana.
To jest taka historia, jak była kiedyś taka reklama, która zaczynała się słowami z pewną taką nieśmiałością i właśnie tak mogłabym określić drugi tom, z pewną taką nieśmiałością. Chłopaki są bardzo, bardzo wycofane, wrażliwe, chcieliby coś zrobić, ale boją się, analizują, zastanawiają się, dywagują. No takie trochę przegadane są chłopaki. 4 na 5 możemy tej historii przyznać, to znaczy, przepraszam, ja przyznaję, bo Mariolka nie wiem, co ma do powiedzenia w tej sprawie.
Ja jestem bardziej wybredną kobietą, jak już powiedziałem, jestem ze wsi, lubię brutali, takich prosto kurde pługa, który po prostu mnie zaciągnie na to zboże i wymuci cepem. Naprawdę i to jest dla mnie coś pięknego. Dlatego ja daję 3,5, ponieważ w tej mandze nie ma cepa.
Nie znalazłam w niej cepa 4. Drogie czytelniczki i czytelnicy, Tylko kwiaty wiedzą, autorstwa Rihito Takarai.
Hi, hi, hi!
Zdecydujcie, my jesteśmy na tak.
Zobacz, jak kica.
O, króliczki się z wami żegnają. Żegnajcie, pa, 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 do zobaczenia.
Papa! Muszę tipsy sobie zrobić.